Tomasz Popiela, prezes Fundacji Ja też mam marzenia. Znajdujemy się w Zakopanem na pięknych obiektach A P I. Trwa tutaj turniej A P I Cup. Jest to niezwykły turniej, gdyż jednym z jego uczestników jest reprezentacja dzieci polonijnych w ramach projektu Polonia The Best Young Players. Ten projekt jest projektem Fundacji Ja też mam marzenia, wspieranym przez Polski Związek Piłki Nożnej oraz dofinansowany przez polski rząd. Projekt ten polega na wyszukiwaniu na całym świecie dzieci polskiego pochodzenia, młodych, małych piłkarzy w wieku od lat ośmiu do dwunastu. Nasza fundacja dwa lata temu podjęła się temu wyzwaniu i w ciągu dwóch lat znaleźliśmy ponad dwustu chłopaków trenujących aktywnie piłkę nożną z polskim pochodzeniem. <clears throat> Są to dzieci, które grają w największych klubach Europy, jak Liverpool, Manchester United, Chelsea, Londyn, ale też w małych ośrodkach, o których nawet nikt nie wie, że takie ośrodki istnieją. Projekt ma na celu dwa aspekty. Pierwszy stricto sportowy, czyli wyszukiwanie już tych młodych polskich talentów, zanim inne ośrodki, inne kraje nas ubiegną. Dzięki temu sprowadzamy te dzieci do Polski, tutaj zapraszamy z rodzicami. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt to aspekt typowo patriotyczny. Chcemy, żeby te dzieciaki pamiętały, że ich krajem jest i ich ojczyzną jest Polska. To jest niezwykłe poświęcenie tych rodziców, tych dzieci, które niejednokrotnie wsiadają w samolot i lecą dwanaście godzin, żeby tu do Polski przylecieć. Trzy dni poświęcone na piłkę nożną, na integrację, na zabawę, na zwiedzanie. Warto też podkreślić, że tym projektem zainteresował się sam Robert Lewandowski, jeden z najlepszych piłkarzy na świecie, który wspiera, wspiera, ufundował nawet dla tych dzieci specjalne koszulki ze swoim autografem. Także projekt jest bardzo zacny, rozwojowy i mam nadzieję, że fundacja Ja też mam marzenia jeszcze długo będzie ten projekt kontynuować. A pierwsze owoce zebraliśmy w tym roku, gdyż spośród stu dzieci, które już uczestniczyły w projekcie, czworo z nich dostało powołanie do, na konsultacje młodzieżowych kadr Polski. Także widać, że warto te dzieci szukać, bo talentów piłkarskich polskiego pochodzenia na świecie nie brakuje.
Dzień dobry, Marcin Włodarski z tej strony. Jestem tutaj jako trener drużyny złożonej z zawodników y, grających poza granicami naszego kraju.
Naprawdę ten pomysł i inicjatywa, która powstała w głowie Tomka Popieli i wsparł ją Polski Związek Piłki Nożnej. A tutaj obecny jest Maciek Chorążyk jako szef skautingu zagranicznego, jest bardzo, bardzo dobrą inicjatywą, dlatego że zawodnicy, którzy grają poza naszym krajem, chcą utożsamiać się z Polską i dzięki temu zaprosiliśmy ich tutaj, a że prezentują naprawdę dobry poziom sportowy, no to trzeba sobie powiedzieć, że na pewno któryś z nich będzie w przyszłości Matty Cashem takim przysłowiowym i będziemy mieli z nich pożytek w młodzieżowych, a później w seniorskiej reprezentacji Polski. Co do, co do tego turnieju, jestem tu już któryś raz, także organizacja jak zawsze jest wzorowa. Darek i Renia dbają o to, żeby wszystkie drużyny były zadowolone i oby tak dalej.